Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj takie sprawy organizacyjne oraz nowa seria. Na rolasy będziecie musieli trochę jeszcze poczekać, więc stwierdziłem, że zrobimy krótką serię pod tytułem Życie w Osieku. Jeżeli się Wam ona spodoba, to będę wstawiał ją od czasu do czasu między rolasami. Nagranie, które aktualnie widzicie, nie jest z serii rolasów. Jest to z mojego save, na którym sobie pogrywam. Natomiast przejdźmy teraz do tematu rolasów. Rolasy są już na końcówce przygotowań, ale kiedy się pojawią, to nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo sam jeszcze nie wiem, ale obstawiam, że nie szybciej niż dwudziestego stycznia. Ale to jest taki termin orientacyjny, nie należy brać go jako pewnego terminu. Trzeba jeszcze doliczyć przynajmniej tydzień do tego. Zamysł rolasów jest taki, że będzie pięć gospodarek, zresztą w pierwszym odcinku na Osieku już je widzieliście. No dobra, dwóch może nie widzieliście. Ale to jak filmy będą, to wątek tam też się będzie przewijać. W późniejszym czasie, myślę, tak gdzieś koło kwietnia, będzie powiększany teren fabuły, ale sam jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało. Zależy to od wielu czynników. Z czasem wyciągnę wnioski i zobaczymy wtedy. Mapa sama w sobie jest bycza, bardzo duża mapa, także wiele tu można pozmieniać pod swoje potrzeby, ale ogółem mapka bardzo fajna. W opisie, jak nie zapomnę, to dam wam do niej linka oraz mody, które są wymagane do grania na niej. Jak ktoś lubi pola o wielkości większej niż pięć hektarów, to ta mapa jest idealna dla niego. Kiedyś jak zliczałem hektary i się nie pomyliłem, to łącznie wyszło ponad osiemset hektarów, ale wiadomo, można te działki pomniejszyć malując teren, każdy znajdzie na tej mapie coś dla siebie. Mapka ta ma ogromny potencjał na różne seryjki, a odnośnie jeszcze działek jest tu dużo lasów, więc jak komuś ziemi będzie mało, to zawsze może kupić działkę lasu, wyciąć go i zaorać. Jest tu dużo dodatkowych upraw, których nie ma w podstawce gry, takie jak żyto, pszenżyto, proso, orkisz, lucerna, cebula i tym podobne. Co do ciągników, bo widziałem, że propozycje już się przewijały, jakie kupić, to odpowiem Wam, że najbliższe dwa ciągniki, jakie będą kupione, zostały już zadecydowane przed rozpoczęciem nagrywania pierwszego odcinka jeszcze na Woli Bródnowskiej. Będę się starał prowadzić tą serię bardzo realnie, gdyż jest to, że tak to ujmę, poważny projekt. Ogólnie to zapraszam też na mój drugi kanał, gdzie wstawiam filmy z Reala, link będzie w opisie, a jak wstawię jakieś filmy, to zawsze poinformuję o tym na społeczności. I w sumie to chyba wszystko, o czym chciałem dzisiaj poinformować. A no właśnie, filmy postaram się wrzucać dwa razy w tygodniu, nie wiem jeszcze jaki schemat się obierze, jakiś na pewno. Także trzymajcie się i do następnego. Pozdrawiam.